Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w naszą ostatnią, bardzo dawno niegraną grę i ulubioną, czyli Broforce!
Myślałem, że będzie ulubiona.
Broforce!
Cześć, zginąłem.
Broforce.
Broforce!
Zginąłem!
Tak!
No i dobrze.
No.
Odbiła się ten.
Broforce!
O nie. Amunicja się odbiła od ściany, jak to możliwe?
O, blin.
Dobra, sprawa jest taka, że musimy to zrobić tajnie, ponieważ
Co?
O kurde, jak to zrobić teraz?
rozpier...
Patrz, dobra, go dół.
rozpiernicz... Chodźcie dołem, tu jest kanały wentylacyjne są.
Uru, chodźcie.
Chodźcie, tylko że żyjesz ty i diabeł tylko.
Dwóch was zostało.
Dobra, a to... My musimy, patrz, tu jest działko, musimy się przekraść do tego działko.
Czekaj, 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 patrz, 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 look at this.
Ty.
Ho!
Zróbcie sobie dziurę. Z drugiej strony.
Czekaj.
O, nice.
A, no tak.
Wykopcie sobie tunel.
Czekaj.
Grób se wykop.
Dobry pomysł. Do reaktora się dostaniemy dzięki temu.
Hehehe. Traktor,
Ale...
Dupę sobie wykop.
reaktor.
Ej, gdzie ty żyjesz?
Dupiu.
A żyjesz, dusz.
Nice reaktor.
Stare.
Teraz musicie zwolnione tempo zrobić, żeby przeskoczyć.
Poczekaj.
No.
Hmm.
Bo nie przelecicie.
Dobra, czas
Slow-mo.
Idźcie, idźcie.
najwyższy na klask mocy. Był klask mocy, bo nie, nie...
Klask. Nie, musi, musi, co jest, kurde?
Aha. Klask!
O, nice, poszło.
Motherfucker. O nie, ten przycisk.
O, rzuciłem granat.
O.
O!
Co?
Ja wiedziałem, że się tak skończy.
Co tu dużo mówić?
Coś, coś nie pykło.
Musicie się rozpędzić, a nie slow-mo włączyć.
No ale o co mieliśmy się... O,
Nie no, trzeba też slow-mo, bo się dalej leci.
No, no i rozpęd też.
Dobra, chodźcie kanałem wentylacyjnym, to jest jedyny sposób.
Na pewno wszyscy przeżyjemy.
o.
Czy ktoś już zginął?
Nie, ja żyję sobie.
Chodźcie tutaj, kanałem wentylacyjnym.
A, no to nice.
Uuu.
To jedyny sposób, żeby
It's okay.
Ej!
ominąć tą
It's
O, ja jestem
armię.
okay, my friend.
latający!
Ech. On, a bo ty musisz przejść i nam pewnie... No. O!
Nie!
O, cześć!
Mam pomysł!
Sytuacja taka, nie ma.
Hello darkness, my old friend!
Trzeba się dostać tutaj do reaktora po prostu. Patrzcie, tu jest
Hello,
I hope to
jakiś reaktor.
darkness, my old friend.
see from you again.
<laughs>
Tam mamy się dostać?
Dobra, sprawa jest taka, musicie
Ta, patrz.
And the
dostać...
Tururu.
visions!
Hmm.
<laughs> Bo jak...
Admiros!
Przybij piątkę, bo nie dolecisz.
Wiem, wiem, ale to musisz dwa razy do przodu dać, wtedy biegniesz.
Hmm.
Bladii, chyba jesteś w dupiu.
Taki, taki pro tip.
No dobra, ale
<laughs>
Chyba, że to jest na slow motion.
to...
Dobra.
Ale to czy na slow motion chyba jednak trzeba, wiecie?
No,
Po
No.
A bo
jednak trzeba.
zastanowieniu.
musisz machinę zapierdzielić.
W końcu się uda.
A właśnie, może machinę zapieprzymy po prostu.
Ale może ja dolecę tam po prostu.
No dobra, to może dolećmy tam.
Na swoim lataniu.
Chodźcie! Chodźcie naszymi, bo my jesteśmy takimi...
Użyj mocy
To jest
Muszę tam
latania.
taka misja skradankowa na cicho tylko.
dojść.
My się tutaj
Tak.
Na cicho.
skradamy.
A to słyszałem takie na cicho.
Na cicho misja skradankowe latające.
To jest idealne na cicho, kurwa, szczególnie w...
Rozwalcie reaktor, traktor. Będziemy mieli przejście ładne.
Proszę.
O, no i
Mm.
Dobra.
nice.
Secret przejście.
Pyk, secret passage.
Dobra, sprawa jest taka, że musimy tutaj połączyć moce
Passage?
Sz.
i... Albo nie, laska tam się dostała.
Albo nie. <laughs> Połączyliśmy moce, albo nie.
Dobra.
O!
Ej, ale to reszta i tak musi to zrobić chyba.
Padłem.
No, ale to górą musimy zrobić, wiecie?
Zaraz wam coś załatwię może na górze.
A nie lepiej tędy?
No ale nie zrobi, no nie doskoczymy przecież.
Doskoczymy,
Ło, tam
No z góry, z
musimy na
się coś...
góry doskoczysz.
sprincie. Jak dwa razy strzałkę naciskasz, to robi sprint. Chodź, połączymy moce, uda nam się.
Chodź, daj, masz... Oj.
Dobra, czekam na was.
Którym się robiło piątkę? O tym. I?
I teraz.
O, tam z góry.
Uhu!
No to nieźle wam się udało.
A, no to ja, ja was zaraz uratuję.
No
No fajnie, fajnie
Spoko.
właśnie taki jest plan.
było.
Dobra, to tak musiało być widocznie.
Ło, tu co? Patrzcie, jaki tu jest spadek znowu.
Ale to jest bez sensu czasami, ja pierdykam.
To są jakieś dziwne, trudne, super... O, drzwi otwiera.
Ta, oni zginęli wszyscy.
Musisz polecieć tam. <laughs>
Co?
<laughs>
Widocznie to jest jakoś bardziej skomplikowane. A widzisz?
Aha.
Dobry jestem.
O, o.
Szu.
Piotrek, uważaj.
Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Celuj w dupiu, mówię ci.
Pyk, załatwione.
Uważaj!
Eee, dobrze, Piotrek komando.
Uciekaj! Uciekaj, Piotrek!
Piotrek!
Patrzcie go.
Piotrek! Jest, żyjemy!
O!
O!
O, cześć, bo ja
O!
Gdzie jestem?
zginąłem. <laughs> Kamera mi się zatrzymała, a ja biegłem dalej.
Dobra, sprawa jest taka, że pomimo tych drastycznych sytuacji przeżyliśmy.
O, żyję już.
Ej, zauważ...
Halo, czemu ja nie żyję? Przecież próbowałem wejść do bota, ale bez sens.
Może cię zabił bot.
Może cię zabił.
No, on strzela, pa.
A jak się wchodzi do bota? Bo nie pamiętam nigdy.
Na C chyba.
Strzałką w dół. A, nie strzałką w dół.
Jestem!
Dobra, to wszystko wyjaśnia.
Latający Bladeusz!
Może dlatego, tylko nas nie zgnieć.
Gratuluję!
O, gdzie masz?
<laughs> Coś chyba się
To, że poskakał.
Co się stało?
rozwalił.
<laughs> Rozwalił się bot.
Co się stało?
Umarłem?
Bot ci się rozwalił.
Nie, wyskoczyłeś z niego, patrz.
No, czwarta runda. A.
Działa.
A gdzie ja jestem? O, jestem, działam, dobra.
Dobra, to...
A!
O!
Wow!
<laughs>
Okej.
Co się stało z botem?
Jak się lata? Się plecy! Za mną!
O, w mordę.
O nie, zabili mnie. Uważajcie, jest ich dużo!
Zastanawiam się.
Wyśmiali cię.
No.
Halo, ja tu muszę przeskoczyć to.
<laughs>
Cześć, Admiros, chodź.
Ej, goście są w ziemi, patrzcie w
Admiros, skacz!
Nie dam rady!
ogóle.
<laughs> Spadochroniarze w ziemi.
Tam masz bota, potem poleć!
O, po tym tym.
I lecisz! Leć, Admirosku!
Uhu!
Nice!
Uuu.
Ej, przeżyłem.
O nie.
Ej, typy!
E, tam jest...
Oj, oj, oj.
Admiros, zostałeś sam!
Tam są piły na dole takie.
Były.
Szybko biegnij, Admiros, biegnij,
Tylko ty żyjesz.
E,
Admirosku!
Eee... A, to jest
dasz radę.
O, samobójca.
Admiros.
Ale było
Ale mamy chyba checkpointa,
Uuu,
blisko, co nie?
nie?
ale blisko było, nie?
No, mamy checkpointa tutaj.
O, nie mamy żadnego latającego chyba.
Ale mam checkpointa.
Ops.
A, i checkpoint, dobra.
Nie, mamy jednego latającego.
Jest.
Mamy? <laughs> Robota.
Tak.
O!
O, jesteś.
Już chyba nie.
A może...
Daj, piątka.
Dobra, piątka mocy. I teraz.
Gdzie jestem? A, umarłem. Dobra,
A po tym znaku się
Ło,
nie ma mnie.
da, pa.
rokoko!
Nie ma mnie, umarłem.
Ej, doskoczyłem, ale beka!
Ja też.
Tylko tyle jest reaktor. Nie mogę nic zrobić.
Co? Zabili mnie. Skończyło się zwolnione
Nie?
Jak to cię zabili?
tempo. No strzelił mi w
Dobra.
Możesz Bladii dołem przejść.
głowę, jak się wspinałem.
Dołem sobie wykop dziurkę.
Ale to jest... Ale to jest reaktor. Ja
Rozwal reaktor, go. <laughs>
Gdzieś się tam.
No tutaj, dobrze. O. I
O, pa,
O.
teraz rozwal reaktor.
jak to... Patrz.
Hmm.
Po profesorsku.
Ja, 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 po
<laughs>
Widzisz?
profesorsku. Kalkulatorek wszystko było.
No, ja to zrobiłem, to zrobiwszy.
Bo teraz to i tak nie przejdziesz chyba. Tego się nie
Tylko teraz mam problem,
Da radę, te
da rozwalić.
szczerze mówiąc.
piły się da rozwalić normalnie.
A nie, da się. O, no to gitara.
Na, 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 ja przechodzę sobie dalej.
Te piły da się rozwalić?
Tak, strzelaj do nich i padną. O, same już
Same się
Uważaj na bomby
padły.
rozwaliły.
atomowe, bo to może być niekoniecznie, wiesz, zdrowe dla twojego życia.
Hmm.
Hy.
Dobra, jestem tajnym agentem. Nie bez powodu mówią na mnie Srambo!
No dawaj.
Z Rambo, chyba Szambo.
A, no rzeczywiście.
E.
Trambo? A dlaczego strasz? <laughs>
Srambo jestem!
O, nice.
Dobra, musimy tutaj... O właśnie, to, to, to chciałem zrobić. Dobry pomysł. Uważaj na auto!
O, o.
Wow! Go zajechał.
Admiros, ja tu może poczekam.
Tak, Admiros!
Uf.
Ja już, ja już nie
Uhu.
Admiros, tak,
żyję.
Ha!
biegnij, rozwal tą maszynę.
No tak, to jest, to jest diabeuu.
<laughs>
<laughs> Go, Admiros.
Pożar! Rakiety naprowadzające!
O nie.
Już pograłem.
Admiros zginął.
O!
Do widzenia,
Koniec.
Koniec.
frajerzy!
<laughs> To już koniec misji.
Nie, ja pod helikopterem padłem.
O nie.
<laughs>
Ale bez sens.
Padłeś trzy metry od helikoptera.
O!
Neck drop unlocked.
McDrop.
Ło!
Nieźle.
Mech drop?
No.
Czyli będziemy zrzucać dropa z mecha.
Nowy ziomek.
Tak, będziemy teraz.
Chyba o to chodzi.
Tak.
Specjalna umiejętność.
Ło, dobrze, dawaj teraz siódemkę, lecimy dalej.
A może C kolejne, bo mamy zaległe C.
O, co jest jeszcze? Dobra, to dawaj
No.
Już jest
C.
Co jak e, ten, Bloody Boobs.
Okej.
Calculated.
C jak... Yy... Nie wiem.
Cebula.
Cycki. <laughs>
To jak nie wiem.
Albo... E, ciągnij kubki.
C jak chyba nie mam pomysłu na nazwę.
O, to też.
C jak Admiros.
No.
To rzeczywiście jest dobre.
To też. No tak, co jaka
O
O, jesteśmy w klatce!
Dobra.
nie!
O nie!
Wszyscy mamy tego samego typa. O nie, ale to będzie
O nie, najgorzej.
A, bo to jest
Co?
rozpierdziel.
wielka, bo to jest wielka ucieczka.
To jest McBroven. To jest najgorsza postać w
Uważajcie, bo on jest najgorszy.
Ucieczka z...
grze.
Oho, najlepsza postać.
Dobra, musimy...
O nie.
Dobra, rzucajcie po prostu dynamit.
Pararas! Halo, kim jestem?
Chodź, idziemy. Ja jestem gdzieś z
Jesteśmy jednym z
Nie wiadomo, kim
przodu już.
nas.
jesteś.
Jesteśmy armią braci po prostu.
Ktoś z tyłu został.
Jesteś jednym z wielu.
Chodź, kolego.
Halo, kto gra kim?
Kumplu.
Ej, a możemy się tu pozabijać tym, co nie?
Nie.
W sensie, a jesteśmy sami...
Nie.
A jesteśmy odporni na te wybuchy? Sekundy?
Tak.
Tak, bo to są nasze
Uf, to dobrze.
Ej, mamy różowe nożyki.
wybuchy.
No to, to jest kurwa jakieś mydło.
O nie!
On wbija kamień na
Aaaa!
Wow.
mydło, mówię.
To jest...
O.
Ej, to jest misja skradankowa, ludzie. Musimy tutaj po tajności to robić.
O.
No, po tajności <laughs> już wszyscy nie żyją.
No.
Hmm, hmm. Czy w tej grze da się coś po tajności zrobić?
P dwa, dasz sobie radę.
Tak.
<laughs>
Dobrze.
Robiliśmy już misję, robiliśmy już misję cicho.
Okej, <laughs> okay, żyję. Easy.
O.
O, here we are.
Dobra, musisz na uwolnić nas wszystkich.
Co das?
Hej! Kazdas?
Tak, co das?
E, to ja ci odpowiem, albo nie, zapytam cię o coś. E?
O!
Uratuj tego biednego save'a.
Staram się. O, jest, proszę bardzo, here you are.
Ja żyję!
O ja! Cześć!
O!
Cześć!
Dobrze, że
Cześć, to ja żyję.
Co das?
macie najlepsze postacie.
Ej.
Ale robicie to po tajności.
Patrz. Pup.
Nie no, jest bez sensu.
Wow, przykleiło mu się.
O, a! O kurwa.
O nie.
Oj, nie, nie, nie! Co ty robisz?
<laughs>
Tam ktoś wpadł w panice.
Ej, no nice.
Patrz jak panikuje, przecież...
To on się boi, bo
Co on robi?
Rzuć panikarza.
on ma tylko gogle.
A!
Zabij go.
Obstrał się, no bo on ma...
On boi się Ameryki, zobacz.
Ameryka.
<laughs>
<laughs> Nice, man.
No, niech, niech poczuje twój gniew, Admiros.
O.
Pamiętaj, Admiros, że pracujesz w tajnych oddziałach specjalnych.
O!
Robisz najtajniejsze misje w całym mieście.
O!
<laughs> Ten nie zauważył.
O, patrz! Zaraz was uratuję.
O, o, uuu.
U. Ło,
O, here we are.
A, żyjemy, uciekajcie!
jesteśmy! Dobra robota!
Żyjecie! <laughs>
Halo, proszę nie spamować Z.
Co, co mówisz?
Nic co. Nie słyszę, bo
Co mówi?
Co?
spamuję Z.
Poczekaj! <laughs> Tak.
Co?
To to.
Dobra! O nie, tam jest! O nie, on nas zabije wszystkich!
O, o.
Idę się schować.
Ja w ogóle mogę biegać?
O, eee, kurwa, czemu zawsze dostanę rykoszeta gdzieś tam?
Podniosłem cię! Tak
Dzięki.
Ła!
naprawdę to nie, nie da się podnosić.
O nie! Zginąłem śmiercią tragiczną.
Nie da się, jak masz tego nowego typka jakiegoś takiego, wiesz.
A, tego, tego.
Od dynamitu zginąłem.
Dobra.
Pyk.
Idę tajnym przejściem, które sam sobie wyjaśniłem.
Za załatwiłem ich.
Wyjaśnił tajne, tajne przejście?
Chodź, Bladii, patrz. Jest...
Wytłumaczył.
A! Zaprowadzające!
O nie.
Ej, czy na, e, tak w ogóle takie pytanie, czy Paweł nadal jest,
<laughs>
Nice. Nice.
czy Paweł nadal jest tłumaczem?
Pa co?
Co jest?
Tłumaczem.
Paweł?
Jakim tłumaczem?
Tłumaczem?
No, zaraz ci wytłumaczę.
Czym? A!
A, zaś, no, pewnie
<laughs>
Czy
O nie, on
tak.
przyszedł na level wyżej?
martwy!
Może już teraz nie tłumaczy ludziom.
Nie, jaki peszek, umarłszy.
Patrz.
No
O, o, uwaga, uwaga.
Wszyscy, wszyscy...
niewiarygodne! Niewiarygodne, jak tak w ogóle może być?
E, easy. O, o!
Uważaj!
Dobra.
Zabijcie go!
U!
Nice.
O, mózg.
Idziemy.
Mi się wydaje, że czasami robimy za głośno tą misję.
A, no dlaczego?
Za głośno?
Powinniśmy ją...
Oj,
Ała, bo krzesło
No, powinniśmy
dostałem rakietą samonaprowadzaną.
lata.
ją czasami robić bardziej na cicho.
O.
Ja staram się cały czas cicho, wiesz?
Ja też jestem cichutko. W
Piąteczka?
No.
ogóle się nie odzywa.
Koledzy, piąteczka?
Ej, czemu otworzyłeś te drzwi?
Nie chcieli
Jej!
Niekoniecznie chcieli.
piąteczki.
Nie, niekoniecznie.
Piątkę musiał przybić.
No chciałem przybić piątkę, ale nie
<laughs>
Zapukał.
chcieli.
Ej, już nie jest daleko, to jest checkpoint któryś tam, nie?
No właśnie.
No, to już jest blisko końca. Myślę, że to już jest ostatnie...
Dobra, musimy po prostu skoczyć.
Ostatnia prosta.
I tutaj się przekraść tajnym wejściem.
O nie.
O, tędy.
Ło, ale się przekradłem.
A!
Admiros też się przekradł.
No.
Oberwałem.
Idziemy tędy. Co się stało? Ja żyję?
Tajnym przejściem brzmi
Żyję.
Wszyscy, że...
nieźle.
Nie, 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 nie spamujcie tak dużo, halo!
Szkoda, że wcisnąłem.
Za dużo!
Ale gdzie jestem?
No tu
A na
Nie spamujcie
będą
górze! O
Z.
rakiety.
kurwa. Nie, to nie ja.
Uważajcie, tam jest rakieta śmierci.
A to byłem ja! Ja pierdolę, cały czas myślałem, że jestem na dole, ja tam po górze biegałem już, nie?
Aaaa! Tak, chciałem zrobić misję i nie wyszło.
O, zabiłeś go.
Dobra, taktycznie. Parę rozków.
Poświęceniowo, pa. Pyk.
Pararosku. Jeszcze
Można do ścian przyklejać,
Dobra.
ja nie żyję.
pa, jak go zrobiłem.
O!
No właśnie, można do ścian,
A to jest plaga, dobra.
Pa,
pamiętajcie.
To jest plaga.
pyk. Pa. No idealnie.
Broforce.
Hua.
No we can do this.
Jesteście, jesteście
Hua.
Piotrek.
agentami specjalnymi, pamiętajcie, co nie?
Hua, ha, ha.
Co to ci tam na głowę wskoczyło? O, jest tu ktoś do uratowania. Czekaj.
To jestem ja! Biedny ja, znowu,
O nie, on teraz strzeli w beczki.
Ho,
znowu zostałem ten.
Ło.
A może to będę ja?
Podbiję mu to pod piętę, spokojnie. O kurwa.
Uratujcie mi biednego mnie.
O, e.
Jej.
Y.
No uratuj.
E. Jest, proszę bardzo.
Nareszcie!
Patrz, ile ich tam jest.
O!
O, zginęli.
A nie, to Admiros, czemu ty zawsze
To ja jestem!
To jest koniec?
on?
Łe,
Wolność!
<laughs> LOL, easy.
zginąłem. To był już koniec.
<laughs> Przez przypadek skoczyłem.
Ale łatwa, ale,
O.
Sorry.
ale łatwe misje. To mają być
O,
Uuu.
wyzwania?
jest.
Takie wyzwania to ja w domu robiłem,
R C Car Crate.
Wow.
taka prawda.
To są crate'y jakieś, bo, bo, a bo to są, bo my z bonusów to mamy.
To są jakieś dodatki, których nigdy nie mieliśmy.
A.
No właśnie, jakieś super dodatki.
To fajnie.
Super tajne dodatki.
Których... Dobra, no
Dobra, we can go.
O.
to kiedy już przeszliśmy wszystkie C, dawaj siódemkę. Czas najwyższy ruszyć kampanię.
Pyk, wjeżdżamy na prawdziwą misję.
No.
No.
Ej, ciekawe ile jest tu w ogóle tych poziomów, bo będziemy, czy
Maroon!
Ciekawe, dobra, lecimy.
będziemy?
Dużo pewnie.
Byliśmy na trzydzieści sześć procent dopiero.
Broforce!
Uuu, wow.
Wow.
Jeszcze trochę.
Uuu, oj.
Broforce! Dobra, teraz coś zacznie dopiero jadka.
No to kurde.
Dobra.
Uuu, je, w końcu jakiś sprzęt.
Wyskoczyliśmy, agenci specjalni.
Teraz misja na cicho?
Tak.
O!
Tu, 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 tu. Jestem Dread Dreadmaster jestem.
Ta, rozwalmy ten radiowóz. Trzbopu.
Jestem sędzią.
O, co to było?
Sędzią, sędzią.
Ło, to był brochar.
Tu, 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 uwaga, reaktor!
Traktor.
Eee, o, żyje.
Reaktor, sraktor, jak to się mówi.
Winda.
Sejwnijcie go.
Uratowałem Brok Ketir.
O nie, bo mnie zgnieciesz!
A!
Dzięki.
<laughs>
Ej, jestem
Łoki
Okej.
jakimś, ej, jestem jakimś innym ziomkiem.
fart.
Co to jest za ziomek?
Okej, ale mnie zgniotło. No już był ten, ten taki.
Hmm. Ten? To miał ten?
No, był, był, był.
Który?
No, był, był, był taki robot.
Ten robocik?
Nie wiem, nie wiem z jakiego filmu.
Ej, idziemy?
Hmm.
Coś robimy?
A ja latam chyba, mogę latać.
Tam jest do
Tam
Ej, tu...
uratowania siomeczek.
na dole ja jestem. Ja tam sobie
Chodźmy po niego.
Yy, halo.
siedzę, uwięziony.
Ty.
Ej, co tu jest? Jakiś samobójca?
Siema.
Siedzę sobie na taksówce jakby
O
Jej, siema.
co? Nie!
nie, masz tego badziewnego.
Nie podejrzewają! Jednak zaczęli podejrzewać.
<laughs> Wysadzili mu taksówkę.
Ej, czemu nie mogę na to...
A!
Ta, zabił mnie.
O, kurde.
O!
Kto cię zabił?
No tam na górze typo jakiś.
Ty no...
A już go zabiłem.
Dawaj.
Pyk, dobra,
Aha, to okej.
Tu bez
wlazłem.
Zabi zabili cię po śmierci.
głowy leży. Tak.
Ej, ja mam jedno life, nie mogę się zrespić
Cześć, teraz ja.
Patrz, patrz na to.
jakoś?
Uuu.
Ej, jak ktoś ma jedno life, nie można się...
Spróbuj na Z.
Eksplozje.
Jak?
Spróbuj na Z.
Nie działa na Z. Nie mogę się
A...
Cześć.
zrespić, mimo że mam jedno life, powinienem się móc.
O, oj, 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 oj.
Może musi być checkpoint, nie?
Pyk.
Strzelaj go.
Pyr, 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 pyr,
Wow.
<laughs> Ale jesteś słaba, Admiros, patrz, pyc.
pyr, pyr.
Pyrc.
No, o,
No, on jest agent, agentem, on jest
U.
Dobra, piąteczka.
agentem y, w brązie,
nie.
Aha, no dobra, nie
a ty
Dał radę, pa.
tak.
jesteś y, jakimś pik pikaczem.
Elo.
<laughs> Ty nie dajesz rady.
Calculated. Kurwa, o, żyję.
D- nice drabina, bro.
Admiros, chodź do niego.
Kalkulatoret! Ej, no gdzie kurwa nie widzę Admiros.
Ej, bo tam jest <laughs> ktoś do
No chodź, chodź, chodź na górę.
O!
Admiros.
uratowania. O, Bladii.
O, ja żyję!
O, o, Bladii.
Ja żyję!
<laughs> No i tego debil nie wchodzi, tam ci nie skapnął.
Hej!
Dobra, na trzy, cztery. A.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Trzy, cztery.
Zaczekajcie na mnie!
A!
Brawo!
Jedziesz!
Akadabra! Uuu!
Ło, twoje ciało ich osłoniło.
Patrz, tutaj diabeł jest na plakacie. Co ty zrobisz, diabeł?
O, i co mi?
No i to już jest koniec?
O, diabeł, jesteś na plakacie, co ty zrobiłeś?
O, koniec już.
Koniec!
Zaczekaj na mnie!
No udało się.
<laughs>
Jest!
Nice!
Uciekliśmy, Admiros!
We dwóch polecieli.
Hej, jakie szybkie te misje
Jej.
No.
jakoś tak ostatnio.
Takie
No, ale to jest tylko etap.
Bo...
łatwe trochę.
W tych misjach jest
Nie,
Nie, po prostu
więcej etapów, nie?
wiecie, wiecie dlaczego?
my jesteśmy dobrzy.
Bo... Bo my jesteśmy już tak, już się tak dużo, bo tak dużo graliśmy w Broforce, że już po prostu mamy doświadczenie wieloletnie.
Ta, skilla w małym palcu mamy.
No. Dobra, ludzie, wkraczamy do akcji!
O, zieje ogniem.
Akrakadabra!
Uuu, jestem ten, Terminatorem. On jest taki dwa na dziesięć ogólnie, nie?
Tam chyba miny są na dole, wiecie?
Zrobiliśmy tutaj taki rozpiździec. Dobra, musimy się dostać do środka teraz!
Aaaa! O nie! Uh, to była mina. To była mina, Piotrek. Ale się
No,
Pr, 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 pr.
obsrałem.
była, była.
Co ja w ogóle mam za moce jakieś?
Dobra,
O!
O, zabiłem! O, zabiło mnie.
ej, musimy wejść tu do podziemi, chodźcie, zobaczymy, co tu jest.
Cześć, jestem w piwnicy.
Gdzie jestem? A, tu jestem, wow.
Witam, witam, go piwnica. Halo, na dół, w lewo.
Panie teleportorze, proszę się uspokoić.
A, tędy! Dobrze. O, o!
Tam, ja.
O, o.
O nie, tam jest potwór!
Drzwi!
Potwór!
Ło.
O nie!
<laughs>
Tam są kolce!
Ja się gubię w ogóle swojej postaci nie widzę przez chwilę.
Dobra, zastanówmy się, kto żyje. A faktycznie mamy tu iść w dół, no dobra.
To tylko ty żyjesz.
To ty, ja jestem w piwnicy.
Patrzcie na to.
No, rozwal go.
Yy, niczego się nie spodziewał.
Sko skoczył na głowę.
Tu, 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 tu!
O, to jest
Nice.
Haha!
checkpoint.
Brawo, checkpoint, ale to nie...
Uratuj kogoś w piwnicy.
Tu, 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 tu!
Uratuj, to się może zrespimy.
Dobra, już idę was uratować. Już chciałem.
Nawet dwóch masz do uratowania.
Tu, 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 tu. O nie, tu jest wybuchowe
Gdzie dwóch?
Tam na górze był jeszcze jeden.
coś. Zaczekajcie chwilę.
Dobra.
Haha! Kto jest ze mną?
Jestem. Jestem Conanem!
Conan. Brona.
Conan...
Conan!
Gdzie jest drugi do uratowania jeszcze?
Bronan! Tu jest.
Tu jest.
Conan! O nie, uważaj,
Her, her.
No, poczekaj, już idę po niego.
uciekaj, Conan!
Jak tam mieczem sieknął, ładnie.
Jesteś, jesteś mieczy, Mieczysławem.
Siema.
No, elegancko.
Broketer.
Dobra.
Mieczysławem?
Mieczysławem.
Mm.
O.
O nie, są tutaj. Dobra, rozsiekaj ich, Conan. Jesteś naszym agentem specjalnym do spraw specjalnych.
Chodź na dół, halo kolego, bo kamera nam się nie przesuwa.
Ej, panie kolego, Admiros.
Ej!
Hej,
Halo, bo
Grasz?
ho!
y, ja mam cały czas ten ekran odblokowania nowej postaci.
Vito Pizzarelli. O.
A Z?
No musisz Z nacisnąć, głupciu tasku.
No, o, dobra, zniknęło.
<laughs> Naprawiłem błąd.
<laughs> Serio? Chodźcie na dół.
Nie, nie, bo nie mogłem, wciskałem wszystkie klawisze. Po jakimś czasie zniknęło.
Czas, bo ty masz pada, na padzie się trudniej to robi. Bo na,
Tak.
Nie, na padzie się
bo jest
Na
nie robi
para,
padzie, na padzie się
trudniej.
bo jest, bo, bo jest, yy, <laughs> no
trudniej Z klika.
No, bo nie ma Z.
właśnie. No, dlatego na padzie jest trochę trudniej.
To jest bez sensu.
No, to jest takie utrudnienie, żeby pokazać, że na padzie się gra gorzej.
Bomby! O, jakie flaki. O jest, znaczy ten diabeł na dole jest.
<laughs>
Na padzie się gra o wiele lepiej w platformówki.
Do uratowania.
Ale to jest taka, ale to, ale to jest właśnie
To jest dyskryminacja padów.
No.
Ale to jest dyskryminacja padów.
kara za to, że grasz na padzie. No bo o to chodzi właśnie.
To jest upadek, upadek padów.
Halo, idziesz na dół, kolega. Bo nie
Eee,
O, no i już nie ma kolega.
mamy kamery.
to jak robot, który zginął od kolcy.
Mm.
Świetnie.
Ja idę, tylko chodzi o to, że to jest misja skradankowa, pamiętajmy.
Zapraszam serdecznie na dół.
O nie!
No, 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 no.
Uf, mało
Wiem, wiem.
O, halo, proszę się
O, dobrze.
Cześć, diabeł.
poskradać szybciej do mnie.
Bardzo skradankowa.
Uuu, kim ja jestem?
Jesteś... Nie wiem.
Tym, leczącym.
O!
Żołnierzem jesteś.
Special
Dobra.
Paradoks, gdzie ty jesteś?
Forces.
No.
Mnie nie ma, mnie nie ma, ja se umarłem.
Ej, gdzie ty idziesz, diabeł? Diabeł!
Wybuch.
Diabeł! Znikasz, gdzie ty
No nie ma
<laughs>
idziesz?
go, chodź na dół, bo nie mamy kamery.
Ale on już zniknął, przepraszam.
Gdzie był, uciekał za mną.
Czemu ta kamera za nim lata?
No właśnie, diabeł... Ej, idzie...
Bo jestem medykiem.
Gdzie ja jestem?
No.
O, tu, cześć.
Dobra, zrobimy to.
Dobra, schodzimy. BAM!
Dobra, ja muszę na
Uuu, ale...
I
spokojnie, bo ja jestem waszym
Ej, chodźcie do
winda, go winda.
cennym towarem.
windy! Nigdy nie jechałem windą prawdziwą. Nie, no, nie przyjdzie, chcę się przejechać.
Możecie zejść tam na dół i mnie uratować.
Dobrze.
Żegnaj, diabełu! O, już to tyle. O nie, dobra.
Aha. O! O!
Aaaa!
O, o nie!
<laughs> Nie, nie, nie.
Do góry! Dobra, nice. O, i tam jest Admirosek.
Tam jestem sobie na dole.
Idę po ciebie.
U, u, prawie mnie zgniotłeś.
Ej, ho, halo, chodźcie na dół, co wy tam wariujecie?
On próbuje mnie zgnieść, dziad. Ty coś nie widzisz tego?
Nie zgniataj go.
O, jestem!
Cześć, Admiros.
Dzień dobry, jesteśmy na miejscu.
No w końcu jakaś normalna postać.
Kło!
Chuck, Chuck Norris...
Chuck
Wow!
Y, on, nie, on,
Norris.
Brak choris?
się, on się chyba to inaczej nazywał.
Brakczoris!
Brak Choris.
Bramboris. Chodźcie!
Ramboris Bilbo.
Guzik!
O, jakiś reaktor do rozwalenia!
Do windy! Cała ekipa, go!
Poczekaj, rozwalę tylko reaktor.
Go!
Po co?
To jest...
O nie! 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 No i zniknąłeś nas.
No i teraz...
Teraz zginiemy wszyscy, brawo.
O nie.
Kto to zrobił?
Nie żyjecie przecież.
O, nie wiem.
Ledwo co?
A ty windę chyba zapadłeś.
Tak?
<laughs>
Jest do uratowania tam diabełek na dole. Proszę go uratować.
Ziu!
Uff, załatwiłem tego gnoja.
Co to było? Uratowany.
O, mrocze!
Wow.
Tego lubię.
Pa! Psz.
Brocetti.
Go do!
Broczesław.
O, ty, diabeł.
O, diabeł, pokonaj go!
O, robot.
Dawaj, pokaż mu. On ma zawsze czarne
Ja
Oj kurde.
biznesy do załatwienia. Tak to trzeba robić, patrzcie na to.
Kumplomia. To już jest końcówka, halo.
To już jest koniec. Przeżyjcie.
Żegnajcie! <laughs> Haha, ucieczka!
O ty, czemu beze mnie uciekłeś?
Nie poczekał.
No, no nie poczekał na kolegów.
Bo miał cię w, miał cię, miał cię w dupiu, wiesz?
No, nie, bo helikopter się strasznie spieszył.
O nie. No na pewno.
No, mówił, ej, bo nie mam czasu.
Ej, ale, ale to była taka fajna misja nawet, taka strategiczniejsza troszkę mi się wydaje.
Nie strategiczniejsza, no.
No.
Taka była. O, ktoś jest
Dobra, gdzie ja
O, znowu tak.
podwójnym.
jestem? Poczekaj.
Jestem Brambo!
A jestem...
Już
Jestem
No nie.
A jestem
most już rozwalony, ktoś już spadł.
Terminatorem, tym Robocopem.
braćmi!
O nie.
Ja już umarłem, halo, proszę o ratunek.
Robocop.
O nie!
Rozkułem. Co tu się odwaliło?
O, jest ratunek.
Zgniotłeś
O
Co to było?
mojego brata!
Boż, co to?
Boss!
Wow, mega koko!
O nie, mega kokter!
Kokter.
Kokter.
Kokter!
Kokter. No nie.
Kokter!
Czy ktoś widzi to ukryte słowo? <laughs>
Kokter?
Mega... Ej, gdzie ja jestem? Aha, nie żyję.
Gdzie tu, gdzie on leci jak Mission failed?
A, bo to się, no okej. Mission fail.
A trzeba uciekać do góry cały
Dobra.
No bo mi się znowu, mi się
czas.
Mega...
znowu to ten.
Ogarniacie?
Mega kokter! Dobra.
Trzeba do, do góry uciekać cały czas, bo on leci do góry.
Dobra, musi po prostu windą pojechać na samą górę.
Nie, no to kurwa może...
Tu już nie ma windy dalej.
A.
<laughs> Mega kopter! Gdzie ja jestem? Znowu mnie nie ma.
Ja też nie wiem, gdzie jestem. Czemu uciekacie, zanim
Halo!
Halo, żyje
Kamera mi
poczekacie?
jeszcze?
uciekła.
Halo!
Już nie żyje.
Halo!
Też ja żyję, ale kamera się...
O.
Tak żyjemy,
Chyba.
O co chodzi?
ale...
Musimy biec do góry szybko, bo on leci do góry i
Yy,
No.
nam zabiera kamerę.
to może równo chodźmy, biecmy, biecmy.
No to nie rozwalajmy niczego.
Dobra, to chodź tutaj.
Nie no, zejdź z tej windy, bo cię zgniecie.
A!
No.
Ona za szybko pojechała.
Dobra, nie zauważył!
Trze- trzecia runda pod rząd, ktoś jest zgnieciony przez
Dawaj!
Tu, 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 tu.
windę.
Dobra,
No, dawaj, dawaj,
Prawda,
sprawa jest...
dawaj, dawaj.
poprzedni film zostałem
Ej, ktoś mnie zabił.
O, no nie, już padłem?
zniesiony.
Co mi zabiło?
No, jakiś wybuch, ktoś musiał podpalić wybuch.
Ja pierdolę.
Na pewno.
Dawaj
Uciekaj, to
Biegnę!
samemu to rób.
megakopter!
Biegnę!
Megakopter to jest!
Dawaj, mister T.
Ratuję kogoś!
Uratuj ludzi i uciekajcie!
Bro, T. O, halo.
Admiros nie ma czasu, żeby uciekać, zginął.
Ktoś inny.
Jeszcze jeden.
Tylko plaga żyje.
I co?
Ale ty żyłeś przez chwilę, bo cię uratował
O, no, nowa postać.
Ale ja
Nowa postać.
Tak?
Admiros.
uratowałem ludzi.
No,
Ale to jest.
Z trzeciego.
uratował cię, a ty zamiast biec, a ty zamiast biec, to se stałeś.
Eee...
No i zginąłeś,
Sorry, nie
O, jest góra!
to też dobrze.
zauważyłem.
Jest!
Wow!
Ej, mam nową postać, patrz.
Dobra, wkraczam do akcji.
O!
O nie!
Checkpoint!
To megakopter!
Goni nas!
Uciekajmy!
Eee, chłopaki, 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 patrzcie.
Uciekajmy!
Megakopter!
Co tam?
Ła!
Ja strzelam z piczki.
Kopter!
Co?
Gdzie
Musimy
No patrz.
jest?
teraz lecieć w prawo.
Ja zginąłem znowu?
Patrzcie.
Nie ogarniam, co tu się dzieje.
O, ale dostałem tubę taką jedną.
Megakopter!
Pu, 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 pu.
O! A bo trzeba uciekać cały czas i on w końcu wybuchnie.
Uciekajcie! Ła, szybko! Szybko uciekajcie!
Nie ogarniam, co tu się dzieje.
To kogoś uratowałem.
O, jest! Ja jestem!
Admiros!
O, żyję. Hop, skok.
Teraz mnie, teraz mnie, uwaga!
Uciekajcie, wybuchowe coś!
Kolejna osoba.
Uciekajcie!
A!
No gitara.
Szybko!
O, o,
Nie wiem, o!
O nie, jak polecieliśmy tam.
Dzieje! Panika!
o, żyjemy!
Zginąłem.
Panika! A ja nie żyję chyba, umarłem.
Żyjecie!
Ja padłem.
Dobra, tu jestem, uratujcie mnie!
Chociaż przez chwilę żyłem jeszcze.
Dobrze. O, o,
Ale mi pad wibruje.
Ło!
o,
Szybko uciekajcie, to jest
O nie!
o.
najbardziej emocjonująca walka w waszym
Bang!
I ta
Bang!
życiu!
Trzeba go wysadzać beczkami!
muzyka, nie?
Epicka muzyka!
Patrzcie!
O nie! Wybuchłem na wybuchowcu.
O, zginąłem!
Ło, zostajesz sam!
O nie, to jest traktor!
Uratuj nas!
Dawaj, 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 dawaj.
Szybko!
Ej, gdzie masz gdzieś?
Nie wiem, co mam robić!
Biegnij!
Stop! Stop! Stop!
Skacz!
Stop!
Halo.
Co się stało?
Aha.
Bo musimy go
Nie...
Trzeba go zabić do tej pory pewnie, bo tu te rakiety lecą do góry.
zabić, zanim on odleci. Strzelajcie w te beczki, strzelajcie w te beczki.
To jest zbiorniki, nie?
A.
Trzeba tak zrobić, żeby on
Boże, ale ogarnęliśmy.
A,
oberwał.
O!
właśnie, trzeba
I one lecą w
Tylko trzeba na niego poczekać,
poczekać na nich.
górę i dostają obrażenia.
nie?
No.
Tylko zabijajcie ludzi, a beczki zostawiajcie na później, nie?
Tak. No.
Je trzeba w momencie właśnie, kiedy on
O, i teraz patrz.
O, i oberwał. Ta, jedną i koniec?
nadlatuje i patrzy i bęk!
Takie
Ale
Nie,
Nie, nie,
buty.
on
zwolnione
zwolnione tempo jest,
oberwał.
tempo.
jak on oberwie jedną.
Dobra, druga!
Leci.
Pyk.
Dobra, to jest po prostu taka skomplikowana
Nie wiem, gdzie jestem, zginąłem.
Leci.
gra. Le, dawaj się następną, tutaj.
Leci.
O nie, coś mnie zabiło, jakaś nadprzyrodzona przyja.
O, leci.
Ratujemy cię!
O, ej, idzie
Cześć.
Uratujcie mnie,
pięknie. To my go
O, oberwał.
Nadrodzona
panowie!
rozpykamy w sekundę. To on jest easy boy.
Tak, tylko trzeba go trafiać.
To jest, bo to jest helikopter!
O, już zginął.
To już?
Kokter, koniec!
Trzy, trzy razy dostał. Poważnie?
Co za boss.
Nie no, z pięć razy dostał, ale to
Helikopter!
Wow, nice boss man, nie?
wiesz.
Ale easy.
<laughs> Easy boss.
No. Wiecie dlaczego? Bo to był helikopter!
Tak, dostał w koka i zginął.
No. No. Heli...
Co, i to tyle chyba, nie?
Zostaw koka? Helikopter?
E, tyle tego odcineczka?
Hokopter?
No trzy misje przeszliśmy, nie?
No tak.
No dobra, tym akcentem kończymy.
No, i dziękuję, friendo.
Elo, elo.
Trzymajcie się.
Yo!